Ile najwięcej byśmy wydali na fryzjer?
Ja wydaję cztery stówy zawsze. <laughs>
To już możemy zakończyć ten trend.
Także, czy dałbym więcej? <laughs> Może bym nie dał. Nie wiem w sumie. Mam nadzieję, że nie podwyższy mi fryzjer po tym wideo ceny. Ja daję cztery stówy e, z cięciem czterysta chyba pięćdziesiąt albo więcej lekko.
To u mnie tysiak to był maks.
To dużo. Bym sobie dwa razy łeb zrobił.
Gra komputerowa.
<laughs> Na grę?
Mhm.
Ja uważam, że do dwóch stówek jeszcze jest takie, że okej, a ponad dwóch stów to ja uważam, że drogo i nie ma opcji, że kupię, nie?
Mhm. Dobra, bo ja mam prawie wszystkie dodatki do The Sims trzy, więc ja powinnam się w ogóle nie odzywać.
Właśnie, są, są drogie, bardzo drogie były.
Więc u mnie nieskończoność. Buty. Chętnie posłucham.
Do, no, z butami jest trochę inaczej.
Tak? A jaka jest różnica?
<laughs> Jak są jakieś bardzo naprawdę dobre buty, no to tysiak, no.
No to ile? Ile? Tak też do tysiaka to jest maks, ale serce boli.
Ale to muszą być takie naprawdę mua.
Bezglutenowa, wegańska jagodzianka.
No tak, do dwóch dyszek umówmy się, że tak.
Tak?
No zdzierstwo straszne.
U nas w Warszawie daje się sześćdziesiąt złotych za jagodziankę i to jest okej.
No nie, to nie ma sensu. Nie, to ja się na to nie zgadzam. Fryzjer za czterysta okej. <laughs> A jagodzianka?